A ja wręcz przeciwnie, myślę, że w tym pudełku jest coś bardzo ostrego. A nie chcę, boję się! Daj spokój, nie przejmuj się. Nawet jeszcze nie spróbowałaś. Pozwól, że dam ci trochę czasu i zacznę pierwsza. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w strzykawce. Wow, pyszny deszczyk, świetnie! Masz rację, jest pyszny, to znaczy, że w środku tej torebki czeka na mnie również coś pysznego. Jak na razie wygląda to jak jakiś proszek. On strzela, ale super! Ojej, co za efekt! Podoba mi się to naprawdę fajne uczucie. Chyba zjem to wszystko naraz, wtedy efekt będzie jeszcze lepszy. Ojej, chyba przesadziłam, aż mnie wykręca z tego wszystkiego. Coś jest nie tak z tym proszkiem. Nie sądzę, że twój język powinien być taki niebieski. Przesadziłaś. Dokładnie, pomóż mi. Trzeba tylko zmyć to niebieskie coś. Dzięki bardzo, to naprawdę pomogło. Myślałam, że zostanę z tym niebieskim językiem do końca życia. Suzy, już czas, żebyś i ty zobaczyła, co masz w pudełku. Ale ja wiem, co tam jest. Jestem pewna, że w środku będzie coś bardzo ostrego. Uwielbiam chipsy, ale ten mi się nie podoba. Mam złe przeczucie. Tak jak mówiłam, prawie stopił mi się język. Nie, nie chcę tego jeść. Rozumiem, ale zasady mówią jasno. Musisz to zrobić. W przeciwnym razie po co w ogóle gramy w tę grę? Dobra, ale jeśli wybuchnie pożar, to będzie twoja wina. Oj, oj, już czuję, że zbliża się coś bardzo nieprzyjemnego. To dziwne, coś długo jej nie ma. A, chyba ją widzę. Jestem. To był najstraszniejszy i najdłuższy lot w moim życiu. Prawie mnie zabiłaś jak mogłaś. Nie krzycz, to jest bardzo zabawne, podobało mi się. No, no, to chyba jakiś krokodyl. Wygląda słodko, ale co on robi? Ups, to przezabawne. On naprawdę zachowuje się jak żywy. Suzy, mój krokodyl chce cię ugryźć. Nie mam czasu, muszę podnieść pokrywkę. Twój klosz może poczekać, krokodyl i tak cię ugryzie. To boli! Mówiłam ci, żebyś mnie nie dotykała i zabierz stąd swojego krokodyla. To chyba nie jest zwykły krokodyl. Na zewnątrz krokodyl, a w środku smaczny lizak. To będzie mój lizak. Nie, nie, teraz ja go mam. Lepiej zobacz, co masz pod pokrywką.
To prawda. Na mnie też może czekać coś pysznego.
What?
Ups, nie, to nie jest smakołyk. To przycisk. Może jak go nacisnę, to pojawi się coś fajnego. Co się dzieje? Boję się. Co to jest? Dlaczego wszystko jest takie dziwne?
Oh my God!
Słuchaj, to jakieś cukierki. Co ty robisz? Dlaczego mnie oklejasz? Myślę, że to dlatego, bo to jest coś bardzo szkodliwego. Mówi, że można jeść tylko w rękawiczkach. Dziwne, dlaczego nie można tego dotykać, ale można jeść? No to spróbuj, powiesz, jak smakuje.
Okej.
Z jakiegoś powodu nie mam ochoty na jedzenie. Ale mam nadzieję, że to tylko jakieś smaczne słodycze.
Uh-oh.
O fu, jakie to jest kwaśne! Mm. Lubię kwaśne cukierki. Jeśli ci nie smakują, to sama je zjem. Pyszne, chcę więcej. Jess, dlaczego tak dużo ich zjadłaś? Dziwne uczucie, nigdy wcześniej tak nie było. Coś jest ze mną nie tak.
Oh my God!
Przecież zjadłaś całą puszkę tych kwaśnych cukierków, a nie można ich nawet dotknąć. Muszę się ukryć w bezpiecznym miejscu. Spójrz, ten cukierek wypala dziury w krześle. Czy możesz sobie wyobrazić, co dzieje się z tobą? Już nigdy więcej ich nie zjem. Dziwne, mam tu jakiś sedes i co mam z nim zrobić? A ja mam żelkowe oczy i to nie jedno, a całą górę. To naprawdę super, ale co ja mam zrobić z toaletą? Ty sobie pomyśl, a ja zjem w tym czasie moje smakołyki. Chcę sprawdzić, jak dobre są. Wow, w środku mają tak dużo pysznego syropu. Same żelki też są całkiem niezłe. Spójrz, nie tylko można jeść oczy, ale można się nimi też bawić. Wyglądają, jakby były prawdziwe. Wolę je jednak zjeść i to wszystkie naraz. Fajnie, i jak to smakuje? To jest naprawdę dobre. Ojej, za dużo ich zjadłam. Utknęło mi w gardle. Pomóż mi! Co mam zrobić? Jak mogę ci pomóc? Wiem. Kiedyś coś mi utknie, używam przepychacza do rur. To nieco inna sytuacja, no ale... Gotowe! Chyba uratowałam ci życie.
Tak, dzięki wielkie. A teraz wypróbuj swoją toaletę. Co to w ogóle jest? Racja, najwyższy czas, żeby to sprawdzić. Do czego służy ten sedes? Nie wiem, ale wiem dokładnie, do czego służą te czupa-czupsy. Zawsze można polizać coś pysznego i tym razem jest podobnie. Fajnie, że są dwa. A gdzie się podział drugi? Chciwuska, lizakiem się nie podzielisz? Nawet nie zapytałaś o pozwolenie, złodziejko. Jak bez lizaka spróbuję posypki, która jest w toalecie?
Yeah!
To jest kwaśne, nadaje lizakowi fajnego posmaku. Skoro nie mogę mieć lizaka, to chociaż spróbuję tej posypki. Założę się, że jest naprawdę dobra. Ojej! Przepraszam, to niechcący. Nie martw się, zaraz ci pomogę. To moja wina, więc ja się tym zajmę. To dość trudne, więc potrzebuję pomocy. Dzięki. Mówiłam, że ci pomogę. Wspaniale, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Mogę pierwsza podnieść klosz? Naprawdę chcę wiedzieć, co tam na mnie czeka. Co za niespodzianka! Cała masa truskawek. Właśnie truskawki to moje ulubione owoce. Mogę więc zjeść ich tyle, ile tylko zmieszczę. Ale samo jedzenie jest nudne, trzeba znaleźć lepszy sposób. Na przykład taki. Prawdziwa owocowa sztuczka. Co o tym myślisz, Jess? To niesamowite! Podoba mi się! A to jeszcze nie wszystko. Mogę jej podrzucać ile zechcę, a potem je łapać. To takie zabawne. Chyba Suzy nie będzie miała nic przeciwko, jeśli ja też spróbuję jednej truskawki. Oczywiście, że będzie, więc zanim się naprawdę zdenerwuję, oddaj mi ją. Zabrałaś mi truskawkę, nie wstyd ci? Chciałam tylko zjeść coś pysznego. No to podnieś klosz i sprawdź, czy masz tam coś smacznego. Właśnie, genialny pomysł. To lizak, taki duży i taki ładny. Ciekawe, co jest w środku. A, to karaluch! Fu! Ja na pewno tego nie zjem. Czego się boisz? Karaluch jest w środku i nie może się nawet ruszyć, więc zjedz to, pomogę ci. I jak? Mówiłam ci, że nie ma się czego bać. Tak, jak na razie jest w porządku. A, karaluch jest na patyku! Gdzie? Mówiłam, wiedziałam, że będzie naprawdę źle. Dorwę tego karalucha, zaraz załatwię go kapciem. A masz!
Uh-oh.
O nie, teraz usiadł na kapciu, wyrzucę go! O, zniknął. O nie, jest tutaj, siedzi mi na głowie, uratuj mnie! Spokojnie, jeśli twój kapeć nie dał sobie rady, to mój, który jest o wiele większy, na pewno wykończy tego karalucha.
Ups. No przynajmniej nie ma karalucha. Jakie to urocze! Uwielbiam niebieski. I dostałam niebieski tort. To przeznaczenie. A ja uwielbiam różowy, jak każda dziewczyna. Mój tort też jest różowy. Z truskawkami. Wow, jakie duże i apetyczne torciki. Ale zaraz. Co to za czarne nieporozumienie? Mam nadzieję, że przynajmniej smakuje dobrze. Dowiesz się troszkę później, bo ja już chcę jeść. Mój tort jest ozdobiony żelkami. Można się nimi pobawić, a potem je zjeść. Póki ty się bawisz, my podkradniemy ci kilka żelków. Zabierać łapy. Kto powiedział, że można dotykać mojego tortu? I moich żelków? Nie ważcie się. Dobra, nie krzycz już. Za wiele sobie pozwalacie. Sama sobie poradzę. Giną w twoich ustach jak w przepaści. Wow. Ale prędkość. Bardzo mi smakuje. Nawet nie wiecie, jak bardzo. Okej. Czas na największe oko. Co za uczta. Jak ona to robi w takim tempie? Patrzcie, mam trzecie oko. Jak prawdziwe, fajnie. No co, żelki zjedzone, czas na tort. Krem jest przepyszny. Muszę wszystko dojeść. Innej opcji nie ma. Patrzcie, co wymyśliłam. Widzisz to? Aż mi się kręci w głowie. Mnie też. Skończyłam. Mary, patrz, jaki okropny tort. Nieprawda. Mam bardzo ładny torcik. Zostały już tylko nudne resztki. Mogę się ich pozbyć. Skoro Suzy skończyła, to teraz moja kolej. Mam nadzieję, że kolor mojego ciasta nie wpłynie w żaden sposób na jego smak. Coś mi mówi, że twój tort jest obrzydliwy. Chyba żartujesz. Jest niezły. Całkiem smaczny, a jaki sycący? Tak? A dlaczego omijasz te czarne brokuły? Bo ich nie znoszę. Wystarczy mi sam tort. Że co? Trzeba zjadać wszystko, co się ma na talerzu. Suzy, nie przynudzaj. Jestem szczęśliwy.
No.
Musisz to zjeść. Nie mam zamiaru. No to ci pomogę.
Patrz, co tu mam. Otwórz buzię, zaraz cię nakarmimy. Nie chcę. Leci samolocik, no dalej, dalej. Brawo. Fu, to jest okropne. Nienawidzę brokułów. I jeszcze troszeczkę, za mamusię, za mamusię. To jest takie niedobre. Zobacz, jak ci fajnie idzie. Brawo. Teraz moja kolej. Mam fajny pomysł. Zemszczę się na Mary za te brokuły. Fu, dlaczego twój tort tak brzydko pachnie? Brzydko pachnie? Ale jak to? Nie może brzydko pachnąć. Co ty robisz? Pogięło cię? O rany, masz teraz całą twarz w truskawkach. I w kremie. No i co z tego? Teraz jestem tak samo apetyczna jak mój tort. Co prawda, to prawda. Może nas też w nim zanurzysz.
I said get out!
Nie ma mowy. Wolę go zjeść sama. Kurczę, musimy uzbroić się w cierpliwość. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Wow, co to za wynalazek? Sprawdźmy, jak to działa. Wszystko jasne, to maszyna z gumami do żucia. Ale czad! Ja też mam coś fajnego, tylko o wiele większego. Nawet nie dam rady objąć tego rękami. Póki Zak próbuje przytulić swoją maszynę, ja chcę spróbować zagrać i zdobyć trochę gum. No to zaczynam. Hurra, ale szczęście! Jeden raz zagrałam i już trafiłam w dziesiątkę. Niesamowite. Ale dlaczego maszyna dała mi tylko jedną gumę? Chcę więcej! Pyszne. Zagram jeszcze raz. Ej, co to za durna maszyna? Nie działa. Jak zdobyć gumy? Wiem, rozbiję to młotkiem. To ma być młotek. Wygląda jak wykałaczka. Myślicie, że to zabawne? No to czas na ciężką artylerię. Co powiecie na to? A masz! Żegnaj, maszyno, witajcie gumy. Wszystko w porządku? Nikomu nic się nie stało? Nie bój żaby, już nie muszę się męczyć. Po prostu zjem wszystkie gumy. Jakie dobre.
Patrzcie, prawdziwa guma do żucia. Ale fajna. Wow. Gumy Suzy wyglądają przepysznie. Muszę jak najszybciej wydobyć z maszyny swoje. Tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić. To chyba nie będzie zbyt łatwe. Nie udaje mi się. Bo źle to robisz. Trzeba działać powoli i bardzo precyzyjnie. Co się tak spieszysz? Daj ci pokażę. Powoli, powoli. Każda guma musi wpaść do tej dziurki. O tak. Zak Wszechmogący znów uratował sytuację. I dostaje za to nagrodę w postaci wszystkich zdobytych gum. Co takiego? Poradzę sobie z nimi bez ciebie. A masz! Wow, super sposób na jedzenie gum. Bez brudzenia sobie rąk, z maszyną też nie musiałam się męczyć. Dzięki, Zak. Tak mi dziękujesz? No okej.
Hmm.
Mam przed sobą całą masę smakołyków. Wystarczy tylko wrzucić pieniążek do maszyny i dostanę gumy. O jacie! Wypadło tyle gum, a w środku nic nie ubyło. Starczy mi tego na długo. Dziewczyny, jak to się stało, że każda z was miała gumę, a żadna się nie domyśliła, żeby zrobić balona? Rzeczywiście. To pewnie dlatego, że nie chciałyście przegrać. Takiego balona jak ja nie zrobiłaby żadna z was. Patrzcie! O rety, on jest nawet za duży. Patrz, Zak odlatuje. Pomóż mi go przytrzymać. Zak, stój! Ojej. Pomocy! Ojej! A! Niezły ubaw, co? Słyszysz? Chyba nasz kosmonauta leci z powrotem na ziemię. E, wszystko pod kontrolą. Zak, ale z ciebie pajac. Lepiej załóż spodnie. Agrafka? Ale po co nam to? Nie mam bladego pojęcia. Ja też nie. Chociaż myślę, że w środku tych balonów czeka na nas coś pysznego. Pozwólcie, że pierwsza to sprawdzę.
Okay, here we go!
Zaczynam. Wow, to przecież Skittles! Niesamowite! A jak tego dużo! Super! Chcę wciągnąć wszystkie naraz.
Mmm, pychota. Super. Okej, Zak, teraz ty. Dobra, zgodnie z etykietą na balonie w środku czeka na mnie syrop czekoladowy. A najlepiej jeść go z goframi. Podstawię pod balona gofra i deser gotowy. Kurczę, dlaczego wszystko pociekło na mnie? Trochę nie wycelowałeś z tym gofrem. Trzeba było podstawić go bardziej na lewo. Bardzo śmieszne, ale wiecie co? Mam dobrą wiadomość. Teraz będę miał odlotowe czekoladowe wąsy. Co to ma być? A może taki jak kotek? Porażka. Dajcie spokój, ale z was nudziary. Zjem sobie suchego gofra. A co ja mam zrobić? Jeśli przebiję balona, Fanta wyleje mi się prosto na głowę. Wygodniej będzie pić ją prosto z balonika przez słomkę. Ojej, jaka orzeźwiająca. Ej, po co tu sterczycie? Wara od mojej fanty. Co za chciwuska. Pora dać jej nauczkę. Mam pomysł. Raz, dwa, trzy! Co ty narobiłeś? Jestem cała mokra i lepka. Następnym razem się podzielisz. Ogromny, kolorowy burger. Normalnie nie wierzę. Mój też chyba jest okej, ale jakiś taki mały. Tak ci się tylko wydaje, to złudzenie optyczne.
Yeah.
Zaraz się o tym przekonamy. Hmm. Mój ma trzy centymetry, a teraz zmierzmy twój. Prawie siedem centymetrów, miałam rację. Podziel się ze mną. Jeszcze czego? On jest kolorowy, a ty nie możesz jeść kolorowego. O, zobacz, to jakiś ptak.
What?
Patrz, patrz! Kupiła to, a ja w międzyczasie się poczęstuję. Nie tak łatwo go ugryźć. Ale udało mi się.
Aww.
Znowu to robisz, Mary. To nie fair. Trzeba było się ze mną podzielić. To twoja wina. Nie dotykaj mojego burgera. Tort z różnokolorowych żelków. Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Wow.
To spójrz, co ja mam. Góra czarnych pączków. Proponuję rozpocząć degustację. Jak dużo czekolady mają w środku. To niesamowite. Wygląda na to, że ktoś tu jest naprawdę głodny. Mary, a czy możesz tak nie mlaskać? Pokażę ci, jak jedzą prawdziwi arystokraci.
Zacznę od ostrożnego ukrojenia kawałka.
Mm.
Może i mnie poczęstujesz? Nie najadłam się.
Mm-mm.
Sorry, ale to moje ciasto. Tak? No to zabiorę je siłą.
Oh.
Skoro tak bardzo go chcesz, to zabieraj wszystko. Dlaczego mnie uderzyłaś?
Oh.
Bo nie grasz fair. Czarno-biała Nutella. No całkiem nieźle. Moja wygląda zdecydowanie fajniej. To akurat nie ma znaczenia, liczy się smak. Jestem pewna, że w moim przypadku będzie rewelacyjny. Przekonamy się o tym już teraz. Jest niezwykła. Pospiesz się i posmaruj nią swojego tosta. Idealnie.
Ooh.
Jak już mówiłam, jest pyszne.
Mhm.
No to teraz sprawdźmy moją. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak wygląda. Wow, to prawdziwa tęcza w słoiku. Rozsmaruję ją na toście. Robi wrażenie.
Wow.
Wygląda słodko. Ojej, tosty przykleiły mi się do rąk. Zaraz ci pomogę, chwileczkę. To tęcza! Niesamowite. To dobry znak. Nie jestem pewna.
Oh.
Bardzo zabawne, Mary. Naprawdę.
Hmm.
Białe lody w czarnym rożku. Boskie połączenie kolorów i smaków.
Mm.
Nie widziałaś jeszcze moich lodów.
Wow.
To jest dopiero arcydzieło. Nawet nie pytaj, nie jestem gotowa, żeby się nimi podzielić.
Oh.
Więc użyję sprawdzonej metody i poczęstuję się siłą. Nie oddam, lepiej sobie daruj. Tylko nie to, przez ciebie nie mam lodów. Nigdy ci tego nie wybaczę, Mary. Nigdy.
Oh.
Nie znoszę łez. Muszę ją teraz rozweselić. Suzy, spójrz tutaj. Jestem teraz jednorożcem. <laughs> Wyglądasz śmiesznie, Mary. Zadziałało.
Jakie niezwykłe danie.
Wow.
Przypomina mi włoski makaron. A moje wygląda bardziej jak żelkowe robaki. Wow, tu jest coś jeszcze. Strzelająca posypka. Dodam jej od razu do dania.
Ooh.
Teraz mogę spróbować. Tu jest tyle kolorów, że aż nie wiem, od którego zacząć. Jestem pewna, że jest pyszne.
Wow.
Tak, Mary, masz stuprocentową rację. Wydaje mi się, że posypka zaczęła działać, ale super! Czas, żebym i ja coś przekąsiła.
Mhm.
Tylko najpierw dodam trochę przypraw do makaronu. Chyba przesadzasz z tym pieprzem.
Wow.
Spokojnie, lubię ostre. Jeśli będzie trzeba, to popiję mlekiem.
Mhm.
No to próbuję.
Mhm.
Ale ostre! Suzy, miałaś rację. Natychmiast potrzebuję mleka. O nie, rozlałam! To zaraz eksploduje! Głowa na swoim miejscu? Skończyło się tylko na strachu.
Mm. Mm. What?
Ale na pewno zapamiętamy to na długo. Luksus tkwi w prostocie. To o mojej coli. Ale dlaczego ja mam tylko jedną puszkę, a ty masz ich tak dużo? Przestań narzekać, Mary. Zobacz, jakie to piękne. A moja puszka się nie świeci.
Hmm.
Dość podziwiania. Czas tego spróbować.
Mhm.
Mam specjalną słomkę na takie okazje. Wspaniale. Nie mogę przestać. Chcę pić więcej i więcej. To jeden z najlepszych momentów w moim życiu.
Hmm. Hmm.
Mary, a co tam jest?
Huh?
Zaraz cię urządzę. Chyba mi się przywidziało, przepraszam.
Hmm.
No dobra, czas ugasić pragnienie. Co się dzieje? Moja puszka eksplodowała, pomocy! Wiedziałam, że to będzie świetna zabawa. Tak, to bardzo zabawne, bardzo.
Wreszcie dostałam coś w normalnym rozmiarze.
Oh.
A ty chyba masz pecha, Suzy. No przestań mi dogryzać, to nie jest fajne. Nie mogę się powstrzymać.
Mm.
KitKat jest genialny. Szkoda, że skończył się tak szybko. No dalej, otwieraj swoje maleństwo. Zobaczmy, co tam jest w środku.
Mhm.
Najpierw trochę czarów. To się nazywa odpowiedni rozmiar. Znowu mnie przechytrzyłaś. Sorry, każdy ma jakieś asy w rękawie. Wow, jakie duże kawałki. Chyba potrzebuję czegoś specjalnego, żeby je pokroić. Piła będzie w sam raz. Uff, dobra robota. Tylko spójrz, ile tu jest warstw wafelków. Są takie delikatne, wręcz rozpływają się w ustach.